Jesteśmy w Torzymiu, odbywają się u nas już po raz kolejny warsztaty kolęd i pastorałek, w trochę nietypowym czasie, bo już jest po okresie Bożego Narodzenia, ale ze względu na to, że nasza prowadząca Martyna Dzieciaruk nie mogła zrobić tych warsztatów troszeczkę wcześniej, nie wiem, w listopadzie, w grudniu, dlatego mamy je teraz. Ale uważam, że czas na szkolenie, na naukę śpiewu jest zawsze. I dlatego mamy wielu, wielu uczestników. Są to osoby w różnym wieku, bo to są i dzieciaki, no i osoby dorosłe, mężczyźni, kobiety. Nie wszyscy potrafią śpiewać, nie wszyscy tutaj jesteśmy jakimiś zawodowymi artystami, ale każdy po prostu lubi to robić. Lubimy być ze sobą, lubimy ze sobą śpiewać, no i lubimy właściwie te kolendy, bo one są takie wesołe. To jest taki polski, swojski klimat. No i właśnie kultywujemy tą tradycję śpiewu takiego rodzinnego, kościelnego też. Bo o wiarę tutaj przede wszystkim chodzi, że my się śpiewając modlimy.